Sufit napinany to nowy rodzaj sufitu podwieszanego, jednak w odróżnieniu od niego składa się jedynie z dwóch elementów: profili mocowanych na ścianach oraz rozpiętej między nimi specjalnej membrany. Takie rozwiązanie sprawia, że sufity napinane otwierają przed nami nowe, niedostępne do tej pory możliwości w zakresie wykończenia i aranżacji wnętrz. Można je stosować praktycznie we wszystkich typach pomieszczeń, od łazienek, kuchni i pokoi, przez biura i gabinety, po wielkie hale. Jedynym ograniczeniem jest wyobraźnia projektanta. Prostota tego rozwiązania sprawia, że jest ono o wiele tańsze niż tradycyjny sufit podwieszany. Szereg dodatkowych zalet sprawia, że żadne inne rozwiązanie nie może konkurować z sufitami napinanymi Alteza. Sufity napinane Alteza to ogromna przewaga nad tradycyjnym sufitem podwieszanym. Po raz pierwszy na rynku pojawił się produkt, który tak bardzo przewyższa dotychczasowe rozwiązania. Dlaczego? Powodów jest kilka. Po pierwsze, ekspresowy montaż oraz idealnie równa powierzchnia, brak pęknięć i rys, odporność na wilgoć i zalania, dowolny kształt, kolor i faktura, zaś sam sufit nie tylko nie blaknie ani nie płowieje, ale przede wszystkim nie obciąża stropu lub dachu, co jest szczególnie ważne w starych i zabytkowych budynkach. A jak wybrać i jak kupić taki sufit? Wszelkie potrzebne informacje znajdą Państwo na naszej stronie internetowej. Zapraszamy.